Dzień trzeci tu na krępie. Parę dni przerwy było, ale dnia drugiego wczułem się już tak w jeżdżenie po tym zjeździe, że jeździłem typowo tu sobie bokiem zamiast środkiem. Już tak nie trzęsło, więc już mi tak nie przeszkadzało ten najazd i się spokojnie skakało, ale dzisiaj, dzień trzeci, spotkanie ziomeczków, mieli łopatę. To mówię, e, mogę wyrównać? Mówią, pewnie równaj, no to na klatę i kopiemy. Dobra, tu tak wystarczy. Teraz jeszcze, o, tu chyba to było, no. Ta woda nawet nie chce się tu zatrzymać. Przez ten piach tak spada. Dzisiaj będzie chyba tylko dzień skopania. Skopania by był krótki tylko odcinek, także pewnie będzie jeszcze dalej latanie, ale dla mnie to będzie tylko dzień kopania. Teraz sprawdzę tu, tak sobie przejadę parę razy rowerem po najeździe i zobaczę, czy tutaj coś, coś nie trzeba poprawić. Tu jak widać mniej więcej trochę poprawiłem, w dwóch miejscach była dziura, reszta to były takie wypustki. To skopałem je. Jak będę miał okazję przejechać się teraz rowerem, jak to wyschnie, no to wtedy sprawdzę, czy trzeba jeszcze bardziej poprawiać, czy jest już akceptowalnie. No, no to teraz zobaczę tu. Przejadę się rowerem i zobaczę. Czach. I o. No, tro, trochę buja. Trochę buja. Podosypuję tu ziemi po prostu. No zaraz zobaczę, coś tam, coś wykombinuję. Stwierdziłem, że zacznę od tamtej strony, gdzie są mniejsze i próbuję je skopać, tak żeby było równo. A tu, gdzie są te większe, najwyżej się dosypię. Zależy, jak to wszystko wyjdzie. To ustawiam timelapsa i lecimy z kolejnym buildlapsem. Tu już wyrównałem te dziury, tu jest git, w miarę okej było. Trochę dosypałem, tu znalazłem, że jest trochę takiej mokrej ziemi, że nie muszę jej nawadniać od razu. Trochę tu była taka lekka dziurka, no to też ją po prostu wyrównałem. No i teraz biorę się tu dalej, muszę was przestawić, bo już mi na drodze stajecie, bo byliście na rowerze. Yy... I tu jest problem. No to jest piasek. Taki syp, chociaż tu tak się nie sypie, ale on się kruszy, widzicie, tak łatwo. I nie wiem, nie wiem jak tam głęboko jest, jak szeroko to będzie.
Tu na razie jest twardo, jak to wyschnie, pewnie to będzie się sypało, ale tak tu cały czas było i się jakoś żyło, także na razie zostawiam. Najwyżej kiedy indziej się to przerobi. Te plamy jeszcze schną, tu jedna i ta druga. Więc na razie zjazdu nie będę testować. On jeszcze perfekcyjnie nie jest. Ma taką falę, widzę. Przy tej plamie numer dwa gdzieś tu, taką falę ma jakby. Se niby idzie ten, ale później tak, ale takie łagodne, że myślę, że to nie będzie aż taką przeszkodą. To jest raz. A dwa to jak wyschnie, to wtedy się przejadę i zobaczę, czy jeszcze muszę to poprawiać. Teraz aby jeszcze jedna rzecz mi przeszkadza. Jak idzie ten zjazd, to on sobie tak idzie równiutko. A tu od tego spadu, tak sypka ziemia, ona wchodzi, o, mniej więcej gdzieś tak, nie? Muszę to przerzucić, bo mi się to nie podoba po prostu. I jak to przerzucę, to fajrant na dzisiaj. No bo to wyschnąć musi, nie? Tu se też uleży się to wszystko, bo tu też trochę podosypywałem. No to jak się uleży, to będzie git. Jutro przyjadę, także widzimy się jutro i update'cik. Trzy dni później przyjechałem. Yy, wygląda to tak, tam jest nawet git. Yy, tu, tu w sumie też nie rozsypał się tak źle, jak myślałem, że się rozsypie. Już raz zjechałem, także nie było tak źle. Teraz zjadę drugi raz, żeby sprawdzić, czy aby na pewno mi się to nie wydawało. Na spocie znowu pustki, dzisiaj strasznie wieje, ale myślę, że to nie będzie problemem. W lesie jesteśmy w końcu, nie? <laughs> Nie na polu. Dobra, środkiem. No powiem tak. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest równiej, jest tak szybko, że się dalej skacze. To wyrównywanie coś pomogło. Już się już aż tak nie buja jak wtedy. Jeszcze perfekcyjnie nie jest, ale jest lepiej. Także coś tam wy wyrównałem. Tu się straszna piaskownica zrobiła w tym miejscu, przed tym wybiciem. Znaczy to na wybicie to tak cię nie schamuje, nie? Ale jest ogólnie piaskownica. W sumie latem chyba tu nigdy nie jeździłem. No bez kitu. Bardziej tak w okolicach zimy tu tylko byłem. Raz byłem latem, ale to wtedy było zniszczone i tylko pokazywaliśmy, co było kiedyś, co jest teraz. I teraz jest to, co było kiedyś, a wtedy co było teraz, to już tak nie jest. <laughs> Jeszcze jest nierówno. Chyba zaraz jeszcze wezmę trochę, porównam. Podczas jazdy teraz tak. Najpierw wpadła mi mucha, potem wjechałem w dziurę, to co jednak nie zrobiłem jeszcze do końca. A tu w, w locie <laughs> jeszcze słońce w oczy. Perfekcyjnie. Dzisiaj zapomniałem sprayu na komary, także trzeba lecieć.
Ale to jest takie, już myślisz, że już wszystko, że już lecisz, ale przed wybiciem jeszcze dostałeś promieniami słońca w oczy i dopiero wtedy szybkie mrugnięcie i wybicie. <laughs> Chyba ostatni skok i wezmę coś jeszcze, porównam. Przyszedłem tu, żeby wziąć się za równanie i najgorsze jest to, że z góry to tego tak nie widać. W sensie z góry właśnie widać. Jak tu się przyjdzie, to nie widać, gdzie jest równo, a gdzie nie. To jest problem. Tu jest w miarę okej, ale tu... No i tak teraz timelapse odpalę. Tak w sumie wygląda to trochę lepiej. Jeszcze tam jedna rzecz mnie denerwuje, to pójdę ją poprawić. Strony nie do końca wiem, która to była, ale chyba widzę. Tu. Na razie lepiej tego nie zrobię. Trzeba poczekać, aż będzie deszcz. Jak będzie mokro, to będzie można dosypać i dziury zasypać. Miniaturę idę zrobić. Jest hopa. Widać hopę? Hopa i łopata. Pstryk. Jest miniaturka. To na rower. Wbili ludzie na sajta. <laughs> Na sajta. Za dużo C S a. Wbili ludzie na hopy, ale to młodzi wbili na, na te najmniejsze. Tu niestety nigdy nikogo nie mogę spotkać. No na złość. A samemu się tak słabo skacze. Ostatnio w sumie to w tym odcinku trafiłem, ale oni już zwijali. Ale teraz trzeba skoczyć coś dla widza i zobaczyć, czy moje wyrównanie numer dwa jeszcze coś pomogło, czy pogorszyło. Ciężko mi stwierdzić. No nic, no da się zjeżdżać, tak? Wydaje mi się, że jest lepiej niż było w ogóle przed. Tu przede wszystkim na końcu tak nie buja, więc jest dobrze. Da się zjeżdżać, da się skakać. Lądowanie jest. Jest git. Teraz się skapnąłem, że mam źle kamerkę ustawioną i prawdopodobnie w tych skokach lipa to wyglądało, także przekładam już ją odwrotnie. <laughs> Czy no w locie nie wyglądało to tak źle, ale na zjeździe tragicznie. O, komary. Spraya zapomniałem na komary. Hamulec i jazda. Ej, ale fajnie mi się zaczęło jeździć, no. Powoli się zaczynam też wczuwać. Te triki będą musiały wrócić też. Ale to chyba w następnym odcinku, mam nadzieję. W następnym to chyba pojadę w ogóle na skatepark. Tam mi będzie łatwiej się trochę pobudzić do trików. Ej, ale powiem wam tak, kolana nie czuję jak skaczę, przynajmniej na hopie. Także można się z powrotem uzależnić od roweru, a nie od komputera. No, fajnie, fajna myśl. Jutro albo pojutrze jakoś tak, na pewno się wybiorę na ten skatepark. Hamować muszę teraz.
Ło, ale to był drewniany skok. Drewniane to moje ulubione skoki, tak? Jak zawsze na pierwsze na olszu. Trzeba jechać, bo mnie komary zagryzą. Hamulec i jazda. Podsumowując, zjazd jest równiejszy, już tak nie trzęsie jak wtedy. Jeszcze trzęsie, ale nie aż tak, już teraz jest, powiedziałbym, nawet przyjemnie. Żegnamy się na dzisiaj z hopą. Widzimy się w następnym odcinku na skateparku. Przypominamy triki i potem przenosimy je tutaj. Nie wiem, czy trafiłem. Trafiłem. Elo.